Seniorada to impreza pełna humoru, biesiady i tańca, ale przede wszystkim sportowej rywalizacji fair play. Organizatorem tej znakomitej imprezy jest Polkowicki Związek Inwalidów Narządu Ruchu.
Jest to spotkanie osób równolatków, którzy mogą się między innymi wymienić swoimi doświadczeniami, mogą pokazać, co mogą, jakie mają umiejętności i troszeczkę porywalizować w takim duchu fair play.
Oficjalne rozpoczęcie seniorady następuje w chwili zapalenia umownego znicza olimpijskiego. W końcu nadszedł czas rywalizacji. W szranki stanęło 5 dziesięcioosobowych drużyn. Wszystkie ekipy zmagały się z tymi samymi konkurencjami o przedziwnych nazwach, jak na przykład zbijanie kokosów, uratuj żółwia czy też zarzucanie wianka. Było dużo uśmiechu, ale też czystej sportowej rywalizacji. Wszyscy starali się, żeby wypaść jak najlepiej. W końcu, po kilkugodzinnej walce, wyłoniono najlepsze drużyny z seniorady. Pierwsze miejsce zajęła ekipa Polkowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Drugie miejsce wywalczyła drużyna emerytów i rencistów, byłych pracowników KGHM Polska Miedź S.A. Natomiast na trzecim miejscu uplasował się zespół Polkowickiego Związku Inwalidów Narządu Ruchu. Kolejna seniorada zakończyła się pełnym sukcesem. Polkowiccy seniorzy po raz kolejny udowodnili, że potrafią świetnie się bawić.